Więc witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszeczkę wieje, mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Dzisiaj porozmawiamy sobie z drugiej strony o diecie. Porozmawiamy sobie o tym, jak nie przytyć. Trzech produktów, które warto z diety usunąć albo ograniczyć, jeżeli nie możemy usunąć. I te produkty po prostu powodują, że niestety, ale nabieramy na wadze. Do tego filmu zmotywowała mnie rozmowa z jednym z moich znajomych właśnie na temat wagi, bo ta osoba nie może niestety schudnąć, chodzi na siłownię, a mimo to efektów tak, tak widocznych nie ma. No właśnie, ale kiedy przeprowadziłem lekki, szybki wywiad, no to doszłem do wniosku, że po prostu o tych produktach, o których zaraz powiem, no one powodują, że niestety nabieramy na wadze. Oczywiście miły facet ma właśnie z tym bardzo często problemy. Często ma wyzwania, dlatego że jego dieta nie jest po prostu taka, jaka powinna. Często zaniedbuje właśnie swoje odżywianie. A więc przechodzimy szybko do rzeczy. Numer jeden. Jest to wszelkiego rodzaju cukier. Już nie mówię o jakichś słodyczach. Przede wszystkim również napoje słodzone. Jest bardzo dużo cukru, bardzo dużo chemii. Wiadomo, cukier od razu podnosi poziom cukru oraz insuliny. A jak wiemy, jeżeli w każdym posiłku mamy cukier i mamy właśnie wysoką insulinę, to nasz organizm, jak wiemy, nie spala tkanki tłuszczowej, tylko tą tkankę tłuszczową odkłada. To jest numer jeden, dlatego warto się przyglądać, ile cukru jemy, ile, ile słodzimy łyżeczek cukru, czy do herbaty, czy do kawy, ile pijemy właśnie napojów słodzonych, a również fruktoza. Uważajcie na rzeczy typu właśnie banany na przykład. Jeżeli jemy za dużo bananów, jeżeli jemy na przykład dużo takich rzeczy, to w tym momencie możemy mieć wysoki poziom cukru, niestety. Kolejna sprawa, właśnie jeśli chodzi o owoce. Będzie to ananas, również zawiera bardzo dużo cukru. E, również jeżeli jemy dużo na przykład jabłek, również to jest dużo fruktozy. No i e, ogólnie grapesy, czyli grapesy to będzie, widzicie, zapomniałem polskich tych polskich nazw, e, winogrona. O, winogrona również mają bardzo dużo cukru. Na to warto zwrócić uwagę. Oczywiście, jeżeli będziemy na przykład jedli arbuzy na przykład, to też i będziemy tego jedli dużo, też ma tu dużo cukru. Dlatego uważajmy na cukier, e, nie tylko w postaci takiej właśnie jakie e, tej sacharozy, czyli normalnie cukru do słodzenia, tylko każdego rodzaju cukru. To jest pierwszy produkt. Produkt numer dwa będzie to oczywiście makaronik. Makaronik to jest oczywiście robiony z mąki. Niestety makaron powoduje to, w szczególności biały, ale w ogóle ja makaronu nie jadam w ogóle praktycznie.
I powiem Wam, że znacznie się lepiej czuję. Dlatego, że makaron, jak wiemy, robiony z mąki, od razu przychodzi, podnosi poziom cukru i tak jak w, w sytuacji właśnie z cukrem powoduje podniesienie się cukru i niestety później e, odkłada się tu tkanka tłuszczowa, insulina, to wszystko się dzieje, bo to jest po prostu zwykły, nic innego cukier. I numer trzy będzie to nasz kochany chlebek. Dużo ludzi nie może się obejść bez chleba. Co mogę w, tom, w tym polecić jakby? To znajdujemy chleb, który ma, są takie chleby, które są jakby, mają więcej ziaren niż, e, niż po prostu mąki. Takie chleby się nazywają ziarniste, ale nie o to chodzi, żeby to był, że tam było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Wybieramy taki chleb, który ma więcej ziaren, około osiemdziesiąt procent ziaren, czy dziewięćdziesiąt nawet procent ziaren, a mamy tylko bardzo mały odsetek, procent właśnie mąki. Takie chleby są przede wszystkim ciężkie. Sprawdzamy to po wadze, bo taki zwykły chleb weźmiemy, to on bardzo mało waży, a chleb, który ma dużo ziaren, on jest ciężki. Ten chleb przede wszystkim spala się wolniej, dlatego że em, rzeczy, które są w nim zawarte, czyli właśnie różnego rodzaju ziarna i na przykład pestki słonecznika czy pestki dyni, to w tym momencie oczywiście, jak wiemy, tłuszcz spowalnia spalanie cukru, wchłanianie się cukru, węglowodanów, dlatego właśnie dobrze właśnie taki chleb jeść zamiast normalnego. I kiedy już wyeliminujesz z diety te trzy rzeczy, o których powiedziałem, już nie mówię o, o wysypianiu się, już nie mówię o regularnym treningu, już nie mówię o tych wszystkich rzeczach, o spożywaniu więcej ilości białka, bo to również bardzo pomaga, to w tym momencie już zobaczysz, że twój brzuch zacznie po prostu spadać, twój brzuch zacznie się robić mniejszy. No ale jeżeli jeszcze dalej będziesz miał wyzwania w tym kontekście, to oczywiście zapraszam Cię pod spodem do, jeżeli oglądasz ten film z kanału Niemiły Facet z YouTube'a, no to tam będzie link do książki, do poradnika jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie w trzech różnych formatach: audiobook, e-book oraz wersja książkowa. Zapoznaj się z tym produktem i tam zobaczysz, tam przeczytasz o pewnych takich rzeczach, które pomagają właśnie pozbyć się tego brzucha, bo już lato, już tuż, tuż i warto tą wiedzę znać, warto się z tym zapoznać. No i oczywiście przyślijcie ten filmik dalej, subskrybujcie kanał, jeżeli film z Wami rezonuje, jeżeli szukacie właśnie wiedzy na ten temat, bo tu będę więcej filmów wrzucał już niedługo. Rzucam, staram się dwa, trzy filmy dziennie. Staram się przekazywać wiedzę nie tylko jeśli chodzi o miłego faceta, ale również wiedzę ogólnie, która pomaga mężczyznom. Także tak to niestety się w dzisiejszych czasach podziało, że mężczyźni cięż-, często są właśnie e, jakby zepchnięci na drugi plan. Bardzo często dotyka, dotyka ich teraz w ogóle męska depresja, o której się bardzo rzadko mówi. I tak to mniej więcej wygląda. Dlatego do następnego razu i pamiętajcie, cukier, chleb oraz makaron. Warto się przyglądnąć, ile tego spożywamy. I szukać zamienników, na przykład komosa ryżowa, świetna, świetna alternatywa właśnie do, do właśnie do spożywania makaronu, bo komosę ryżową możemy jeść z jajkiem, możemy jeść z rybą, możemy jeść z kurczakiem, czyli zastąpi nas, nam właśnie makaron. E, również kolejna sprawa, świetny produkt, jest to czarny ryż, nie brązowy, nie biały, tylko czarny ryż. Czarny ryż ma bardzo dużo błonnika, a przede wszystkim ma bardzo znacznie mniej kalorii niż normalny ryż. Również możemy go używać na obiad. No a, a alternatywą do chleba będzie oczywiście ten chleb, o którym powiedziałem, czyli wysoko ziarnisty, taki typowo ciężki chleb, który ma więcej właśnie błonnika oraz białka. A więc do następnego razu, pozdrawiam.